No witam serdecznie w przedpołudnie poniedziałkowe. Ja z samego rana sobie wybiegam na rosę, tak? Na rosę, na bosy spacer. Właśnie o tym dzisiaj chciałbym kilka słów powiedzieć. Po co i komu takie spacery są potrzebne, poranne, po rosie? No może niekoniecznie poranne, mogą być też i spacery popołudniowe, w trakcie dnia, wieczorne. Ja zaczynam sobie tak dzień od rana, ponieważ jest to takie dla mnie doładowanie energetyczne. Taki spacer prowadzony jest z uważnością, wyłączamy sobie myślenie, myśli gdzieś zostawiamy daleko, tutaj skupiamy się tylko na tym, co nas otacza. Nawet jeżeli jest to drzewo, które widzieliśmy już setki razy, zawsze możemy coś dostrzec, możemy przyglądać się kwiatom, łące, temu, co pojawia się nowe. Ćwiczymy naszą uważność. Jak mówię, wyłączamy myślenie, myślenie zostawiamy sobie na potem. Czemu taki spacer służy? No właśnie, o tym sobie powiemy. Ja sobie teraz będę kontynuował swoją przechadzkę. Jest to takie, jak mówiłem już, doładowanie energetyczne, lepsze niż kawa. Podłoża też mogą być różne, mogą to być kamyczki, może to być trawa. Pogoda też tak naprawdę nie jest istotna. W zimie to może być śnieg. Po deszczu może to być taka mokra ziemia. Za każdym razem są nieco inne walory. Wprowadzamy nasze receptory, które są na stopach, w stan takiego delikatnego pobudzenia, a co za tym idzie, cały nasz organizm też jest stymulowany. No ma to wiele pozytywnych skutków. Za chwilkę sobie dokładnie omówimy, jakie są zalety takiego spaceru. Jest to taka dla mnie, można powiedzieć, naturoterapia, jedna z praktyk takich naturoterapeutycznych w praktyce. No, można uznać, że naturoterapia to jest To są wizyty u naturoterapeuty, natomiast dla mnie przede wszystkim jest to praktyka, codzienna praktyka. Różne, o ile tak można powiedzieć, różne rytuały, takie jak właśnie spacer poranny. Ja tu nie przypisuję jakichś tam kwestii związanych z medytacją, czy z jakimiś tam rytuałami powitania słońca. Można też tak, oczywiście. Dla mnie, dla mnie przede wszystkim spacer ma wydźwięk dla mnie taki, no, jest to dla mnie doładowanie energetyczne z samego rana i na tym się skupimy, co ten spacer nam daje. A ja tymczasem sobie kontynuuję swój spacer. Widzimy się za chwilę i omówimy sobie już szczegóły tego naszego spaceru, a może też wady jakieś są. No, postaramy się wszystkiemu przyjrzeć z bliska. Także zapraszam do dalszego materiału.
No właśnie, chodzenie boso. Co nam to chodzenie boso daje? Jakie są zalety? No jak już wspomniałem, ja praktykuję no, w tej chwili codziennie. W zimie też staram się wychodzić na śnieg.
Natomiast na śnieg, no to już musimy być bardziej przygotowani. To już są, jeżeli chodzi o zimne podłoże, to już są pewne przeciwwskazania, o których za chwilkę sobie powiemy. Natomiast chodzenie boso w okresie wiosny, lata, jesieni, szczególnie po takiej porannej rosie, no daje nam przede wszystkim uziemienie. Chodząc boso uziemiamy się. I tutaj jest wiele badań w tym temacie, między innymi Uniwersytet Północnej Florydy właśnie potwierdza, że taki krótki spacer bosy jest w stanie poprawić naszą pamięć. No, gdzieś tutaj nawet podają, że o szesnaście procent, jak sprawdzałem. Być może tak jest. Na pewno, na pewno jest to związane z tym, że podczas chodzenia boso bardziej koncentrujemy się na podłożu, na tym, co nas otacza. Ostrożniej stawiamy stopy, więc ze względu na uważność być może tak jest, skoro są takie badania. Czyli przyglądamy się otoczeniu, koncentrujemy swoją uwagę na tym, że chodzimy, spacerujemy sobie boso. Ostrożnie stawiamy stopy, żeby gdzieś tam nie urazić, więc coś w tym musi być. Tutaj badania, bo badań w tym temacie jest sporo, badania też pokazują, że taki bosy spacer zapobiega rozwojowi osteoporozy. Także no, słuchajcie, warto, warto naprawdę praktykować. Kolejna rzecz, no to jest masaż receptorów na stopach, czyli generalna poprawa naszego stanu zdrowia, pobudzenie tych zakończeń nerwowych. O tym już nawet tradycyjna medycyna chińska mówiła, właśnie o tych zakończeniach nerwowych, które są na naszych dłoniach, na naszych stopach. I ich ucisk, tak zwana akupresura, jest w stanie poprawić stan pracy naszych wewnętrznych narządów, naszego samopoczucia. No także, także warto, warto też chociażby nawet z tego względu właśnie praktykować, ze względu na taki masaż. Właśnie taki naturalny, poranny, czy tam w trakcie dnia masaż. Kolejna rzecz, którą też dowodzą badania, tutaj Narodowy Instytut Zdrowia w Stanach Zjednoczonych też przeprowadzał takie badania, że chodzenie boso poprawia jakość snu ze względu właśnie na uziemienie, czyli odpływ tych różnych negatywnych ładunków. Chodząc właśnie po ziemi, jak już wspominałem, uziemiamy się, odprowadzamy czy neutralizujemy nadmiar wolnych rodników, które no, myślę, że każdy z nas ma ze względu na to, że jesteśmy otoczeni wszelkiego typu promieniowaniem, promieniowaniem ekranowym. Jak ktoś przepracuje przed komputerem, generalnie praktycznie każdy z nas ma w domu Wi-Fi, telefony komórkowe, więc chodząc boso rozładowywujemy się, jak gdyby, tak? Czyli po prostu uziemiamy się, złe ładunki, czy te negatywne ładunki są odprowadzane właśnie z powrotem do ziemi. Także tutaj, tutaj jakość snu na pewno się poprawia, ponieważ jeżeli śpimy szczególnie w obecności na przykład telewizora, czy w pobliżu, gdy mamy telefon komórkowy przy głowie, no to nie jest koniecznie zdrowe. No, uziemianie w jakiś sposób właśnie ten problem rozwiązuje. Kolejna rzecz, która nawet u dzieci jest widoczna, też badania tutaj różne były przeprowadzane, to jest korzystny wpływ na poprawę postawy ciała.
Czyli generalnie tutaj dużo zyskują dzieci, nie musimy się obawiać, że dziecko się przeziębi, ponieważ to jest tylko stan świadomości w naszej głowie. Jak najbardziej my ewolucyjnie jesteśmy przystosowani do tego, żeby chodzić boso. No praktycznie jesteśmy jedynym, jedynym żyjącym gatunkiem na Ziemi, który chodzi w butach. Przyjrzyjcie się Państwo zwierzętom, wszystkie chodzą boso. Owszem, no chorują, ja nie mówię, że tutaj żadna choroba nas nie dopadnie, no ale zdecydowanie nasz stan zdrowia się poprawi, poprawi się nasza postawa, poprawi się jakość snu. No, chodzenie boso to jest stymulacja naszej odporności, szczególnie gdy chodzimy sobie po takim podłożu lekko chłodnym, zmrożonym bądź zimą, po śniegu. Oczywiście tutaj nie możemy mówić, jaki czas mamy chodzić. No, każdy tutaj indywidualnie musi sam poznać. No, jedna osoba będzie chodziła na przykład po śniegu piętnaście sekund, ktoś inny dwie minuty, ktoś inny jeszcze dłużej. No, tutaj musimy poznać nasz organizm i nie robić niczego na siłę. Na pewno musimy tutaj zaczynać od krótkich spacerów, a później, jak się przyzwyczaimy, możemy sobie kontynuować dłuższe. W lecie to jest inna sprawa, bo praktycznie jak już się przyzwyczaimy, to i przebywamy na zewnątrz, to i nawet cały, cały czas, gdy przebywamy, możemy sobie spacerować boso i na pewno to wyjdzie z korzyścią dla naszego zdrowia. No i tutaj też warto obalić pewne mity, które mówią, że no, możemy się nabawić jakiejś grzybicy. Nie jest to prawdą. Nie jest to prawdą. Grzybicy to się możemy nabawić w publicznych prysznicach, w publicznych toaletach, na basenie, gdzie jest dużo osób, na łonie przyrody. Na pewno coś takiego nam nie grozi. No oczywiście musimy uważać, żeby nie wejść w jakieś, jakieś ostre krawędzie, czy ewentualnie jakieś tam ciernie. No to tutaj ten, to podłoże musimy sobie odpowiednio dobrać, tak? Kolejna, kolejna sprawa, która jest mitem, że chodzenie boso, chodzenie boso szkodzi naszym nerkom. No, słuchajcie, jeżeli ktoś ma chore nerki, no to jest to zdecydowanie przeciwwskazanie, szczególnie po zimnym podłożu. Więc tutaj chore nerki, chory pęcherz, więc tutaj chodzenie boso wskazane nie jest. Natomiast jeżeli nie cierpimy na żadne ze schorzeń nerek, pęcherza, generalnie dróg moczowych, to tutaj nie ma żadnych ani badań, ani dowodów na to, że chodzenie boso może nam zaszkodzić. Oczywiście, jeżeli nie chodziliśmy nigdy boso, no to przyzwyczajmy się. Najpierw przejdźmy, nie wiem, kilka kroków, aby później te spacery wydłużyć, nawet i na całodzienne chodzenie boso, jeżeli mamy taką możliwość, jeżeli mamy własny ogródek, no to kto nam zabroni, tak? No tutaj wiadomo, no ktoś powie, mieszkam w, mieszkam w bloku, czy w jakimś takim, nie wiem, większym skupisku i nie mam gdzie chodzić boso. No fakt, jest problem wtedy, No ale zawsze można się wybrać gdzieś na jakiś dalszy spacer do pobliskiego parku, nad rzekę, na łono przyrody i tam sobie praktykować. To naprawdę nie jest duży problem. Poza tym mamy kontakt z naturą, a już wiadomo, kontakt z naturą, jakie ma zbawienne skutki dla naszego zdrowia. Więc uważam, że jest to praktyka warta wprowadzenia. No ja, tak jak mówiłem, dla mnie takie bose chodzenie, szczególnie jak podłoże jest chłodne, na przykład właśnie śnieg czy zmrożone, daje mi lepszego kopa niż kawa. I naprawdę powiem, że rzeczywiście na odporność to ma ogromny wpływ. Jak jeszcze tam ileś lat temu gdzieś łapałem jakieś katary, przeziębienia, w tej chwili to odeszło praktycznie w niepamięć. Nie pamiętam, kiedy miałem katar, kiedy byłem przeziębiony. Także no polecam taką praktykę codzienną, a poza tym można połączyć. Ja mówię, nie wchodzę w jakieś kwestie tutaj medytacyjne czy duchowe. No, są osoby, które lubią akurat takie rytuały. No można to połączyć z jakimś rytuałem, nie wiem, modlitwy, medytacji, powitania słońca, no kto co lubi, to tutaj już można sobie jakąś do tego dobrać treść odpowiednią, takiego bosego spaceru, aczkolwiek nie jest to konieczne. No niech powiedzmy ta chwila tu i teraz, gdy jesteśmy sam na sam z przyrodą, dotykamy ziemi, uziemiamy się, niech to będzie ta chwila sama w sobie, już nie musimy do tego jakiejś teorii dorabiać, aczkolwiek kto co lubi, kto co lubi. Ja żadnej teorii nie dorabiam, skupiam się na tym właśnie, co jest w chwili bieżącej, pomimo że widzę na przykład te drzewa już któryś raz, ale często dostrzegam coś nowego, to jakiś nowy ptak zaśpiewa, to nowe kwiaty kwitną na łące, także warto taką praktykę wprowadzić, warto trenować uważność, ponieważ to się na pewno odbije z korzyścią na naszym zdrowiu. Nawet jak mówię, gdzieś wyjedziemy sobie, warto ściągnąć buty. No słuchajcie, nad morzem na przykład, gdy jesteście, każdy praktykuje gdzieś chodzenie boso po plaży, nikt się nie przejmuje, że będzie przeziębiony, więc niech to nie będzie taka praktyka tylko gdzieś nad morzem czy nad jeziorem, ale niech to będzie codzienna praktyka na różnych typach podłoża. Na trawie, na kamyczkach takich obłych, na których nie poranicie sobie stóp, niech to będą szyszki, jakieś gałązki. No naprawdę warto sobie te receptory, warto sobie te receptory właśnie rozmasowywać i na pewno to wyjdzie z korzyścią dla waszego zdrowia. Także polecam taką praktykę. Jest to jedna z takich praktyk, jak ja to mówię, naturoterapia na co dzień, bo naturoterapia to jest właśnie nasza codzienność, nasze praktyki, a nie wizyty na przykład u naturoterapeuty. Także działajcie, działajcie. No. Pozdrawiam serdecznie.